Dzień dobry Państwu, witamy w Kopienicy w województwie śląskim na polach doświadczalnych F N Agro, gdzie testujemy różne rozwiązania przy pomocy naszych środków ochrony roślin. Największą część naszych doświadczeń stanowią tutaj herbicydy, których nasza firma ma najwięcej w portfolio. Mamy tutaj herbicydy do zbóż ozimych, takie jak lentipur czy Sniper, jak również nowe, nowy herbicyd wiosenny do zwalczania chwastów dwuliściennych agritox Turbo, którego efekty działania tu możemy podziwiać. Zachwaszczenie tutaj jest umiarkowane, ale mamy wszystkie podstawowe chwasty, które, które są ważne w zbożach i w kukurydzy, w rzepaku. Także tutaj widzi, na pewno widzą Państwo w kadrze chabry niebieskie, które są na, na kontrolnych poletkach, jak również jest tu przytulia, fiołki, komosy w kukurydzy, także z, z wszystkimi chwastami, które są istotne w ochronie roślin, tutaj się możemy spotkać. Część chwastów niestety trzeba było tutaj sprowadzić, tak żeby uzyskać pełne spektrum i coś się dowiedzieć nowego o naszych preparatach, nie, nie tylko to, co, co mamy w etykietach. Gleba, gleby tu mamy dobre, druga, trzecia klasa, gleby ilaste, także i rośliny rosną dobrze, i chwasty też lubią, lubią tę ziemię, także wybitnie to, to jest rodzaj ziem, który wymaga ochrony. Nowością w tym roku, którą pokazujemy na naszych polach, jest fungicyd tazer zawierający azoksystrobinę, zarejestrowany do bardzo wielu upraw. Bardzo ładnie nam się tu sprawdza w ochronie zbóż. Na naszym poligonie doświadczalnym testujemy różne takie szczegóły agrotechniczne, na przykład różnice w skuteczności herbicydów zależnie od terminu zabiegu. I tutaj staramy się dobrać no, bardzo takie niewielkie różnice pomiędzy czasem zabiegu na pierwszy, drugi, trzeci liść i, i tak dalej. I rzeczywiście uzyskujemy bardzo różne efekty i ciekawe dla, dla użytkowników. Preparat Zeagran firmy F N Agro stanowi ważny element ochrony kukurydzy przed chwastami. Jest używany w wielu różnych kombinacjach. W tym roku pokazujemy efekty stosowania Zeagranu z naszym nowym herbicydem Ikanos, przeznaczonym do zwalczania chwastów jednoliściennych.